Przed nami kolejna niedziela, niedziela Trójcy Świętej. Zawsze w Kościele, w niedzielę poprzedzającą Boże Ciało, w niedzielę, która jest po zesłaniu Ducha Świętego, niedziela Trójcy Świętej, by przypomnieć sobie, że Bóg jest jeden, że Bóg jest najważniejszy, ale Bóg jest w trzech osobach. Jest Ojciec miłujący, miłosierny, jest Syn, który jest nam dany przez Ojca, jest Duch, który ożywia miłością wspólnotę wierzących. Te teksty, które na dzisiaj Kościół nam przygotowuje, są po to, by uświadomić sobie, jaki jest Bóg. I rzeczywiście i w pierwszym czytaniu, i w psalmie, i w drugim, w Ewangelii widzimy to bardzo mocno. Teksty liturgiczne tak zostały dobrane, ale cała Biblia nam to pokazuje. Pokazuje nam oblicze Ojca. Więc dzisiaj, rozważając te kolejne fragmenty Pisma Świętego, warto wpatrywać się, jaki obraz Ojca maluje przed nami Pismo Święte, czyli jak Bóg nam się przedstawia. Zachęcam do subskrypcji kanału Jaskinia Słowa, do tego, by komentować, udostępniać te filmy innym. Także zachęcam do wsparcia. Pod filmem jest link do zrzutka.pl, gdzie można wesprzeć to dzieło. A zaczynamy od Księgi Wyjścia, rozdział 34, wersety od 4 do 9. To fragment bardzo szczególnej księgi, mówiącej o wyjściu z niewoli egipskiej, kiedy Mojżesz prowadzi naród wybrany. Najpierw Mojżesz sam spotyka się z Bogiem, pyta, jakie jest twoje imię? Bóg mówi, jestem ten, który jestem. To znaczy, pierwsze imię Boga jest jestem, jest obecność. Obecność. To nie jest Bóg nieobecny, to nie jest Bóg, który jest jak bogowie greccy gdzieś niemi, których trzeba przekupić, żeby coś nam załatwili, jak wierzono w starożytnej Grecji, czy Rzymie, czy Mezopotamii, Egipcie. Bóg mówi, ja jestem. W doświadczeniu niewoli w Egipcie Żydzi mieli to poczucie, że Bóg ich zostawił, że Bóg ich nie słucha. A Bóg przedstawia się Mojżeszowi, ja jestem. Jestem tym, który dosyć napatrzyłem się już, nasłuchałem się udręk mojego ludu. Ja jestem, jestem obecny, jestem w twoim życiu, choć może niedostrzegalny, choć może wydaje się, że mnie nie widzisz. Ja jestem. To początek Księgi Wyjścia, potem różne perypetie narodu, doświadczenie plag egipskich, w końcu noc wyzwolenia, noc paschalna, kiedy Izrael wychodzi z Egiptu.
A potem na pustyni znowu z jednej strony momenty wielkiej wierności Panu Bogu, a z drugiej momenty kryzysów, kiedy wychodzą z Egiptu, zaczynają marudzić, że nie mają co jeść, Pan Bóg daje im przepiórki mannę z nieba. Idą dalej, marudzą, że nie mają wody, Pan Bóg daje im wodę ze skały. I tak cały czas Pan Bóg pokazuje, jak bardzo troszczy się o lud, a lud grymasi, a lud trochę tak, co ciągle wodzi na pokuszenie, co ciągle chce udowadniać, że Bóg rzeczywiście jest. Takim momentem kryzysowym jest kult Złotego Cielca. Kiedy Mojżesz oddala się na górę Synaj, to wtedy lud traci cierpliwość, odlewa ze złota, z różnych obrączek, ozdób złotych, odlewają posąg cielca. No, byk jest takim, jak Zeus też przyjmował postać byka, byk jest takim zwierzęciem potężnym, silnym, mocnym i w starożytności wiele bożków miało właśnie taki wygląd, wygląd byka. Byk, czyli taki symbol bóstwa. Więc oni też sprowadzają Boga Jahwe, Boga jedynego, do jakiejś figurki byka, któremu oddają cześć. Tej figurce oddają cześć. To mają wtedy Boga między sobą. Bóg jest między nami, mówią, gdy tańczą wokół Złotego Cielca. I to jest grzech, bardzo konkretny grzech. Pan Bóg każe Mojżeszowi zniszczyć ten posąg cielca. Jakby wścieka się Pan Bóg na naród, na to, że tak bardzo upokarzają obraz Boga. Ale wtedy ma miejsce modlitwa wstawiennicza Mojżesza, który wstawia się za swoim ludem, który mówi konkretnie przebacz, mówi do Boga przebacz. I dzisiejszy tekst jest po tym grzechu, czyli po grzechu z cielcem. Pan Bóg zaprasza znowu Mojżesza na górę Synaj, by na nowo zawrzeć z nim przymierze, by jeszcze raz wręczyć mu tablicę dekalogu. I tutaj ciekawe, bo Pan sam wstępuje w obłoku, Mojżesz zatrzymał się koło niego, wypowiedział imię Boga i Pan Bóg przechodzi przed Mojżeszem. Pan Bóg przechodzi, Bóg przechodzący, jak Jezus, który przechodzi przez miasta, jak Jezus przechodzi przez komorę celną, mówiąc pójdź za mną Mateuszowi. Bóg przechodzi przed obliczem Mojżesza i Bóg sam się przedstawia. I Bóg mówi swoje imiona. Bóg mówi, że On jest Bogiem miłosiernym, Bogiem łagodnym, Bogiem nieskorym do gniewu, Bogiem bogatym w miłosierdzie, w łaskę, w wierność. To jest tutaj pięć tych najgłębszych imion Boga. Najpierw Bóg miłosierny, Bóg, który jest jak matka, który ma w sobie, bo słowo hebrajskie rachamim, miłosierdzie, ono pochodzi od słowa rechem, to znaczy łono, brzuch, wnętrzności kobiety. Miłosierdzie to jest coś z wnętrzności kobiety.
To tak w etymologii tego hebrajskiego słowa. Bóg jest matką, łagodną, troszczącą się, która jak łono, które zapewnia bezpieczeństwo dziecku. Bóg tak działa wobec Izraela. Bóg jest łagodny, to znaczy jest tym, który przychodzi na pomoc upokorzonemu, słabemu, który nie jest takim Bogiem, który szarpie, ale jest Bogiem, który jest łagodny, który ratuje, nie złamie trzciny nadłamanej, nie zgasi knotka o nikłym płomyku, powie nam Izajasz. Bóg jest Bogiem łagodnym. To znowu obraz taki bardzo kobiecy Boga. Bóg jest nieskory do gniewu. Bóg się nie gniewa. Bóg cierpliwie czeka na nawrócenie. Bóg nie jest mściwy, nie jest złośliwy, nie jest upokarzającym człowieka. Nie pała gniewem na wieki, ale przebacza. Wzywa do nawrócenia. Jest Bogiem nie karzącym, ale Bogiem miłosiernym. Dalej Bóg się przedstawia jako ten, który jest bogaty w łaskę. Łaska, hesed po hebrajsku. To znaczy ta łaskawość, bezinteresowna miłość, to znaczy ta dobroć Boga, Jego łagodność, to, że nie można się wkupić w Jego łaski. On łaską obdarza bezinteresownie. To nie jest transakcja, że jeśli ty mu coś dasz, to on ci da. On daje każdemu, daje hojnie, obficie i nie chce nic w zamian. On cię kocha, oddaje dla ciebie życie, co nam pokaże tajemnica życia Chrystusa, ale nie chce nic w zamian. To nie jest tak, że nas tak trochę próbuje przekupić, czy wymusić na nas, mówiąc: zobacz, co ja zrobiłem dla ciebie, teraz ty zrób dla mnie, teraz ty się nawróć. Nie, nie ma nic w zamian. To ma być wszystko w wolności. I ostatnie imię Boga to wierność, emet. Wierność. Wierność, czyli stałość. Bóg nie jest kapryśny, nie zmienia swojego zdania. Bóg jest stały. Jeśli raz powiedział kocham, to czego byś nie zrobił, on dalej będzie kochał. Tak się przedstawia Mojżeszowi Bóg. Dlatego Mojżesz może odpowiedzieć, oddał pokłon i mówi: darzysz mnie życzliwością, proszę, pójdź pośród nas. Bo ten lud, no mój lud, jest ludem o twardym karku, jest uparty, ale Ty przebaczysz nasze grzechy i uczynisz nas swoim dziedzictwem. Mimo że upadamy, mimo że znamy swoją słabość, to Ty jesteś Bogiem wiernym i nie odchodź, bądź zawsze przy nas. Tutaj może nie jest obraz Trójcy Świętej, ale obraz Boga, który jest tak dobry, tak łagodny, tak piękny. Boga, którego Stary Testament jeszcze nie nazywa, tak jak w Nowym Testamencie ta Trójca Święta się jakoś mocniej pojawia. Tego jeszcze człowiek nie jest w stanie do końca opisać, ale widać, ile przymiotów takich pięknych, takich wytęsknionych przez człowieka ma Bóg, Bóg Jahwe.
Psalm to wyjątkowo nie fragment Księgi Psalmów, ale dzisiejszy psalm pochodzi z Księgi Daniela, z Księgi Prorockiej, rozdział 3 i kilka dosłownie wersetów, 52, 3, 4, 5 i 6, bo cały hymn, z którego fragment będzie dzisiaj śpiewany jako psalm, to praktycznie cały trzeci rozdział, druga część trzeciego rozdziału od wersetu 50 do 90, 40 wersetów, ogromny kantyk trzech młodzieńców. O co chodzi? Otóż też ważne jest, żebyśmy zawsze poznali tło, kontekst tekstu, żeby ten tekst lepiej zrozumieć. Otóż w trzecim rozdziale Księgi Daniela opisany jest król Nabuchodonozor, który sporządził znowu złoty posąg, tutaj nawiązanie do posągu konkretne, i kazał wszystkim swoim poddanym oddawać cześć temu posągowi. Natomiast Żydzi nie chcieli tego robić, bo wiedzieli, że to będzie sprzeciwiało się Panu Bogu. On jest jedynym Bogiem i tylko Jemu będą oddawał pokłon. Nie chcą żadnego cielca złotego czcić. I to właśnie między innymi Szadrak, Meszak i Abednego to są Żydzi, którzy są zwierzchnikami miast, odpowiedzialni za miasta w Babilonie. Oni nie chcą tego zrobić. Jako karę Nabuchodonozor wrzuca ich do rozpalonego pieca. Chce ich spalić. A oni w tym piecu siedzą i tańczą pośród ognia. Jest z nimi anioł i nic się im nie dzieje. I co śpiewają? No właśnie to jest ten psalm. To są słowa, które śpiewają ci młodzieńcy w piecu ognistym, gdzie nieustannie jak refren powtarza się: błogosławcie Pana, chwalcie Pana, wywyższajcie na wieki miłosierdzie Pana. I cały czas, mimo tego, że są wśród przeciwności. Zobaczcie, i w pierwszym i drugim czytaniu, w pierwszym czytaniu i w psalmie mamy ten obraz tego cielca, czyli oddaje kult, czy czczę, oddaje cześć temu, co nie jest święte. Oddaje cześć temu, co nie jest Bogiem. I pytanie o to, co dzisiaj może być takim moim złotym cielcem, czy rzeczywiście potrafię się tego wyrzec, nawet kosztem tego, że będę musiał wejść do pieca ognistego. A w tym piecu nic mi się nie stanie, bo pokażę wierność Bogu. Jeżeli Bóg jest wierny, to i ja mogę być wierny. Jeśli Bóg jest miłosierny, to ja mam być miłosierny. Jeśli Bóg jest łagodny, to i ja mam być łagodny. Bóg pokazuje nam, jaki jest, żebyśmy mogli się od Niego uczyć, żebyśmy mogli Go naśladować. Drugie czytanie to zakończenie drugiego listu świętego Pawła do Koryntian, rozdział 13, werset od 11 do 13.
Paweł pisze do wspólnoty, którą zakładał, którą poznał, której doświadczał życzliwości, ale też o którą się troszczył, bo widział, jak ta wspólnota przeżywa swoje rozterki. List wysyła z potrzeby serca, bo wie, że w tym Koryncie działy się trudne rzeczy. Ja o tym będę mówił więcej w nowym cyklu biblijnym od września, w cyklu o świętym Pawle, gdy będę mówił o jego listach, o jego życiu. Ale co warto wiedzieć? Końcówka tego listu to takie osobiste, bardzo z serca pozdrowienie, które Paweł kieruje do wspólnoty, do tych, których nazywa swoimi braćmi. Bracia, radujcie się, pokrzepiajcie się na duchu, bądźcie jednomyślni, pokój zachowujcie, a Bóg, który jest Bogiem miłości i pokoju, zawsze będzie z wami. To są takie życzenia, czy modlitwa błogosławieństwa wobec wspólnoty w Koryncie. Pozdrówcie się świętym pocałunkiem i na koniec słowa, które powtarzamy bardzo często na początku mszy świętej. Łaska Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. To formuła, którą się używa na początku mszy świętej, a tutaj Paweł kończy tak swój list. I tutaj właśnie mowa o Trójcy, dlatego że łaska Jezusa Chrystusa, to On jest tym, który jest dawcą łaski. On nam daje tą łaskę, to znaczy oddaje swoje życie bezinteresownie na krzyżu. Miłość Boga. Bóg jest miłością. On daje nam miłość, On nam przebacza, a jedność jest darem Ducha Świętego. Te trzy rzeczywistości, to już nie można odróżnić łaski od miłości, od jedności. To wszystko jest jednością. Bóg jest jeden, ale mamy te trzy oblicza Boga. Czasem potrzeba nam spojrzeć na Boga jako na Ojca, troszczącego się, Stwórcę. Czasem potrzeba nam spojrzeć na Boga, który staje się naszym bratem, który jest tak blisko człowieka, który może powiedzieć, ja cię rozumiem, bo też jestem człowiekiem. Czasem potrzebujemy Boga, który jest łagodnością, który jest nadzieją, taką, jaką daje nam Duch Święty. To wszystko są imiona jednego Boga. I wreszcie dzisiejsza Ewangelia, rozdział 3 Ewangelii Świętego Jana, wersety od 16 do 18. Fragment Ewangelii, który, gdybyśmy mieli stracić wszystkie karty Ewangelii, to to jedno zdanie streszcza nam całą misję Jezusa Chrystusa, całe dzieło zbawcze opisane, całą historię zbawienia. Tak Bóg umiłował świat. To wszystko, co się wydarzyło, całe nawrócenie, wyjście z Egiptu, wyzwolenie z niewoli babilońskiej, cały Stary Testament, przyjście Chrystusa, Jego dzieło na krzyżu. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna, by każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bo Bóg swojego Syna nie posłał po to, by ten świat potępił. Jezus nie przychodzi po to, by potępić.
Jezus przychodzi po to, by zbawić. Zobaczcie, to jedno zdanie, jak bardzo potrzeba, żebyśmy naśladowali. Żebyśmy my byli jak Chrystus, posłany przez Ojca nie by potępiać, ale by zbawić. Kościół ma być tym, który zbawia, a nie potępia. Twoje spotkanie z drugim człowiekiem ma prowadzić do zbawienia, a nie do potępienia. Jeśli idziesz do drugiego, by go potępić, nie jesteś świadkiem Chrystusa. Jeśli mówisz słowa potępiające, oceniasz, oskarżasz, jakoś obmawiasz, myślisz nawet potępiająco, nie jesteś świadkiem Chrystusa. Chrystus przyszedł na świat, aby zbawić, a nie potępić. Kto nie wierzy, został potępiony, bo nie uwierzył w Chrystusa. To człowiek się potępia. Chrystus nie przychodzi, by potępić. Człowiek się potępia wtedy, gdy nie przyjmuje łaski Chrystusa, gdy świadomie ją odrzuca, gdy świadomie próbuje od niej odejść, walczyć z nią. To zdaje się nam mówić dzisiaj Jezus w tej rozmowie z Nikodemem, której fragment słyszymy w Ewangelii. Tutaj Jezus mówi o Trójcy. Mówi, że Chrystus jest posłany przez Boga, ale żeby przyjąć Chrystusa, potrzeba narodzić się w Duchu Świętym. Mowa jest o Trójcy, znowu o nierozdzielnym Bogu. Jest taki piękny obraz, który lubię przywoływać, obraz Trójcy Świętej. Mariusz ze Świętego Wiktora z klasztoru w Marsylii, jeden z ojców Kościoła, pisarzy wczesnochrześcijańskich, mówi o takim porównaniu, że Trójca jest jak taka rzeczywistość. Oto jest słońce, które oświetla ziemię. I Bóg to jest to słońce. Bóg to jest to słońce, które oświetla ziemię, dociera na każdy skrawek ziemi. Bóg jest tym, który stworzył świat i patrzy nieustannie na niego. Chrystus to jest promień tego słońca, który dotyka ziemi. Promień słońca posłany przez Ojca. Jest dokładnie z tej samej tkanki. Jest posłany przez Ojca, by dotknąć ziemi, by na niej mogło zakwitnąć życie, by obudzić uśpioną, suchą ziemię. A Duch Święty jest ciepłem pochodzącym od tych obu, od słońca i od promienia. I nie można oddzielić. Nie może istnieć promień słońca bez słońca. Nie może istnieć ciepło bez słońca. To wszystko jest jednością. Bóg jest jeden. Próbujcie pomyśleć o swoich obrazach Trójcy Świętej, które mogą nam pomóc zrozumieć to, co jest niezrozumialne i nawet nie powinno być, bo jest tajemnicą wiary. Jeśli da się wszystko wyjaśnić, to będzie wiedza, a nie wiara. My żyjemy we wspólnocie wierzących i wierzymy w miłość Ojca, łaskę Syna i dar jedności Ducha. Dobrej niedzieli. Szczęść Boże.